Cześć, witajcie. Nowy rok to przede wszystkim postanowienia noworoczne, ale zdecydowałam się nagrać film o czymś innym, a mianowicie o życiowej misji. Życiowa misja to odpowiedź na pytanie, po co robię to, co robię. To odpowiedź na pytanie, w jaki sposób swoje umiejętności, talenty, zdolności mogę wykorzystywać w świecie w taki sposób, żebym ja i świat na tym korzystały. Jeżeli nigdy jeszcze swojej życiowej misji nie formułowaliście, nie zastanawialiście się nad tym, to bardzo warto, bo ona nadaje pewien kierunek i sens temu, co robimy. Miałam okazję jakiś czas temu rozmawiać w czasie szkolenia z panią, która po prostu pracuje w piekarni. Jak sobie pomyślicie, co się robi w piekarni, w piekarni sprzedaje się bułki, chleb, pieczywo, kanapki. I bardzo dobrze zapamiętałam, jak ta pani z mojego szkolenia opowiadała o sprzedawaniu pieczywa, sprzedawaniu kanapek z taką pasją. Jak opowiadała o tym, że przyszedł mały chłopczyk ze swoją babcią i zazwyczaj nie lubił w ogóle jeść, natomiast kanapka, którą ona rano przygotowała, którą temu chłopcu zaproponowała, którą to kanapkę zjadł ze smakiem. W jej opowieści było tyle pasji, tyle życzliwości, tyle takiego poczucia też sensu, że nie chodzi tylko o sprzedanie bułki w jej życiu i wymianie tego na swoje wynagrodzenie, ale że chodzi o coś większego. Po co formułować życiową misję? Życiowa misja nadaje sens temu, co robimy. Życiowa misja daje też pewne paliwo do tego, żeby to, co robimy, można było robić lżej, przyjemniej, z większym ukierunkowaniem, z większym wyborem. No i przede wszystkim z tym poczuciem sensu, że robimy coś nie tylko dla siebie, ale także dla świata. Tak, i początek roku jest dobrym momentem, żeby zastanowić się, jaka jest moja życiowa misja, jakie jest moje powołanie, w jaki sposób chcę świat zmieniać na fajniejsze, lepsze miejsce z wykorzystaniem tego, co umiem i mam. Pozdrowienia.